Co to Armandi?
Dzień dobry. Halo? Pobudka! Komenda Stołeczna Policji. Halo? Komenda Stołeczna Policji. Proszę wstać.
Dzień dobry.
Jest pan zatrzymany.
Wstać proszę, w tej chwili. Na Kolską śmigamy.
W tej chwili proszę.
Nie no, nie.
Tak, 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 nie ma.
Na Kolską!
Już, jazda.
Proszę wstawać. Dobra, weź ten, lodówkę wezwij.
Tak? Dobra.
No.
00 do 11, zgłoś się. Halo? No tak, mamy typa. To dawaj tutaj, na Pogodną Street, elo.
Ty tylko.
Jazda, wstawać.
Słuchajcie, do domu chcę iść, no.
Dobra, do domu.
No ale proszę pana, po pierwsze nie rozmawia pan z kolegą, po drugie jest pan zatrzymany. No. Wziąłeś czy nie?
No tak.
Za ile będzie?
13 sekund.
Poczekamy. Jak się pan nazywa? No. Jak się pan nazywa?
Poważnie to mówicie?
Jak się pan nazywa?
Tak, tak, tak.
Kurczę, no.
Jak się pan nazywa?
Poważnie?
Poważnie, jak się pan nazywa?
Chodźcie do domu, no.
Jest już wezwana lodówka na bęben wbite.
A po co, no?
Nie, jak się pan nazywa?
Ryszard Rycerz, no.
Jak?
Ryszard Rycerz, no.
Rycerz Ryszard, tak?
No.
Notuj. No dobra.
Ulica.
Przepraszam, a wy co tutaj stoicie?
Wypierdalać stąd raz.
Już.
Policja.
Wypierdalaj. Ale już.
Słuchajcie, podrzućmy do domu, no. Błagam was, no.
Nie, no, nie ma takiej możliwości.
Ej, dobra.
No
Leży pan
Darujemy mu dzisiaj.
jest, no jest. Nie,
nagrany.
Darujemy mu.
nie bo usnąłem, no.
Dobra, wzywaj lodówkę. Jedzie?
Ja w życiu na kostkę nie byłem, no.
No, wie pan, zawsze musi być ten pierwszy raz.
No a po co, no?
Wbiłeś Ryszard Rycerz.
Już.